Standardową procedurą jest przeprowadzanie serwisów maszyn i urządzeń pracujących w firmie dla bezpieczeństwa zarówno pracowników, bo to przede wszystkim, także dla bezpieczeństwa zakładu i funkcjonowania zakładu. Co roku firma planuje w czasie okresu wakacyjnego przede wszystkim dwutygodniowy postój, który związany jest z przeprowadzeniem serwisów, przeglądów maszyn, działań związanych z utrzymaniem ruchu. W tym roku odbyło się to trochę inaczej. Zrezygnowaliśmy z przestoju w połowie roku, czyli w lipcu, tak jak to odbywa się tradycyjnie. Przesunęliśmy ten przegląd serwisowy i remontowy na czas przed okresem świąt Wielkiej Nocy. Tydzień przedświąteczny przeznaczony był w całości na działania serwisowe. W tym czasie na terenie firmy znajdowało się kilku wyznaczonych pracowników wraz z mechanikami, którzy przeprowadzali przeglądy maszyn, konserwację maszyn i działania ogólnie rzecz biorąc remontowe i serwisowe związane zarówno z maszynami produkcyjnymi, jak i infrastrukturą techniczną.